Cześć wszystkim, Marek z tej strony. Witam w kolejnym odcinku seven Days to Die na moim kanale. Wróciłem teraz do bazy głównej, ponieważ musiałem zebrać trochę plonów. Mamy dzisiaj sporo rzeczy do zrobienia, ponieważ za dwadzieścia cztery godziny gry, tak, dwudziestego piątego dnia, jak dobrze liczę, <laughs> kolejna fala przychodzi. Dobrze liczę? dwadzieścia osiem plus siedem to dwadzieścia, to trzydzieści pięć, tak, trzydziestego piątego dnia, czyli za no trzydzieści sześć godzin gry. Także mam jeszcze sporo czasu, żeby się przygotować. W następnym odcinku prawdopodobnie dopiero powalczymy z tą kolejną hordą, także tutaj będziemy się dzisiaj trochę bardziej przygotowywać do tego ataku. Zbieram, jak widzicie, plony, ponieważ potrzebuję <laughs> wyprodukować duże ilości potrawki, gulaszu, czyli tego, tego stew, który jest robiony z warzyw, wody i mięsa. Znalazłem też trochę grzybków, więc można by zrobić też i warzywnej. To jest ciekawe, bo w Alfie dwanaście i jedenaście wystarczyło mieć tylko samą, same ziemniaczki i same, samą kukurydzę i wodę już można było robić. Nie, nie jest tego. O. Nie pamiętam, potrzebuję skraftować ich. Nie, tak będzie za mało. Dobra. To w pierwszej kolejności posadzimy kukurydzę, bo ona zajmuje zawsze tyle samo miejsca. Zasadzimy trzy, dwie grządki i po środku, bo się mieści spokojnie. To jest optymalna ilość. Jak widzicie, nie ma sensu w ogóle budować kolejnego piętra tej, tego pola. Planowałem zrobić jakieś dodatkowe, ale okazuje się, że jest to zupełnie bez sensu, ponieważ gra całkowicie, znaczy taka ilość w tej grze wystarczy całkowicie żywności dla jednej postaci. Jakbyśmy grali po sieci z większą grupą, to pewnie trzeba by jakieś większe pole też zrobić. Co już nie da się tutaj posadzić w tym miejscu, jak są po, po, po dwóch stronach? Nie no, da się, to co jest? Aha, trzeba poczekać pewnie na tą kratkę. Też nie, patrzcie. Dziwne. Zobaczmy. Na niektórych łapie, na niektórych nie. Dziwne. Bardzo to dziwne. Po tej ostatniej alfie, alfa trzynaście siedem, teraz bardzo dużo zmian się pojawiło w grze. Na przykład zaczęły mi wypadać w dużych ilościach, może, no dobra, w porównaniu do tego, co było wcześniej, w dużych ilościach akumulatory i silniki spalinowe z samochodów. Zobaczcie, już znalazłem tyle akumulatorów, że zrobiłem sobie dwa tutaj spotlighty i chyba jeszcze jeden mam w tej drugiej bazie w tamtym miasteczku, więc no to są z tego straszne, strasznie duże ilości jak na tą grę. Więc, więc trochę to dziwne dla mnie. Ciągle mi się włącza ten skrót do społeczności, będę musiał to wyłączyć.
Najlepsze jest to, że nie wciskam w tym momencie shiftu i taba. <laughs> Dobra. Posieję tutaj, bo przyjechałem tutaj też po zapasy, dużo wody, dużo wody ze sobą zabieram i papieru, bo już mi się kończy. Swoją drogą takiej ilości T N T produkuję ostatnio, że już to jest ostatni papier, jaki mam. To niedobrze, bo, <laughs> bo będę musiał pojechać w takim razie gdzieś na wyprawę, poszukać go. Tam w tym zrujnowanym, spalonym mieście jest, są, są dwie księgarnie, także będzie trzeba się tam kiedyś wybrać i przeszabrować je dokładnie. W tym miasteczku, które teraz, które teraz okupuję, też są dwie księgarnie, więc zawsze jest to jakieś rozwiązanie. No. Okej. Raz i dwa. Dobra. Zostawię trochę ziemniaczków i kukurydzy tutaj, żeby można było w przyszłości posadzić coś kolejnego, coś nowego, jakby się okazało, że... O, znowu się włączyło, ale nie wciskałem shiftu. Wcisnąłem tylko shift, nie wciskałem taba. Ciekawe. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra, wracam do... O, już słyszę, że coś tam ginie na, na kolcach na dole. Muszę wrócić do tamtego miasta i brać się dalej za budowę bunkra, bo dzisiaj chciałbym zbudować tunel prowadzący do bunkra. Tutaj już mi coś zdycha na tym. Ta. <laughs> Okej. Dobra. Tutaj mam motorek i lecimy. Jak, jak, jakoś zastanawiam się, bo tych zmian, które autorzy wprowadzili w ramach alfy tej nowej, alfy trzynaście kropka siedem jest bardzo dużo. Oprócz tych wypadających silników i podobnych zmian, tam napisali długą listę różnych poprawek, które zrobili. Pierwsza zmiana, jaką ja zauważyłem, i to pewnie wszyscy użytkownicy tego moda modyfikującego interfejs gry też pewnie zauważyli, że <laughs> zresetowały się umiejętności wszystkie postaci. Tak, trzeba po każdym update'cie na nowo przeinstalować moda przed uruchomieniem gry. Jeśli zainstalujecie moda, aktualizację raczej, przepraszam, jeśli zainstalujemy aktualizację, uruchomimy grę bez przeinstalowania tego moda, którego ja konkretnie używam, to wszystkie umiejętności postaci się resetują. Widocznie ten mod musi w jakiś sposób ingerować w umiejętności. On nadal zna wszystkie receptury, ma wszystkie przedmioty przy sobie, tylko te umiejętności typu Quality Joe, czy na przykład umiejętność produkcji lepszej jakości broni, użytkowania broni, czy narzędzi, to się resetuje. Trochę to dziwne i, i nie w porządku, ale z drugiej strony podejrzewam, że chodzi o to, że autorzy w ramach każdego z tych update'ów modyfikują też troszkę i system e, R P G owy, powiedzmy, tej gry i dlatego też to się modyfikuje. Dobra, ja tu zrobię cięcie, bo nie ma <laughs> sensu pokazywać wam, jak jadę do bazy, a jest to spory kawałek, bo teraz jest dużo, dużo dalej przecież. Za chwilę wracam, jak tylko, jak tylko.
I już jestem z powrotem. Jak widzicie, troszkę zacząłem tu już pracować. Otóż zbudowałem taką klatkę i nad nią tutaj będzie nadbudówka. I tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, chyba jednak nie będę tutaj robić kolców, bo szansa, że tu zombiaki będą atakować to wejście jest prawie że zerowa. Pomyślałem, że zrobię tak, patrzcie, <laughs> tu już trzydzieści trzy się kraftuje, trzydzieści trzy już mamy w plecaku, także będziemy mieli dużo do wysadzania. I pomyślałem, że będziemy scrap, dobrze? Scrap Iron Wall, coś takiego chciałbym zbudować i postawi się tutaj taką szopę w stylu tych szop, które tutaj dookoła wszędzie stoją w każdym mieście, dla niepoznaki. <laughs> Będzie to, myślę, że fajnie wyglądało. Póki co mam niestety trochę za mało ziemi, żeby to wszystko wypełnić od spodu, więc wymyśliłem, że trochę pójdę na łatwiznę i zrobię to w ten sposób. <laughs> I poustawiam po prostu takie kratownice, w których, w, na których położę ziemię. Potem z czasem, jak będę miał jakieś większe zasoby ziemi, to, to będę, to będę to po prostu wypełniał od spodu tutaj. Bez problemu wtedy można to wszystko zrobić. Będzie to bardzo proste przecież wtedy. <laughs> Myślałem też, żeby, żeby zbudować w końcu mur dookoła starej bazy, w tej, której byliśmy przed chwilą. Wtedy będziemy mieli ogromne ilości tej ziemi, bo tam trzeba sporo ziemi przerzucić na bok, żeby można było ją poukład-, żeby można było zbudować mur. Mur chciałbym zbudować co najmniej w odstępie dziesięciu kratek dookoła bazy, więc sporo tej ziemi będzie trzeba przerzucić dookoła, żeby, żeby można było to w spokoju zbudować, taki mur. Dobra. Na razie mam dwie bazy i, i wygląda na to, że to się chyba będzie sprawdzało, bo moim zdaniem strasznie nudno jest, jak siedzimy cały czas w jednym miejscu i warto jest się ruszać i warto jest mieć kilka baz w różnych miejscach i raz pomieszkać w jednej, raz pomieszkać w drugiej, poprzenosić się troszkę i móc w miarę aktywnie, ojejku, mało nie spadłem tam na dół, w miarę aktywnie podróżować pomiędzy nimi. Ta, tutaj jest tylko problem, bo póki jest drabinka, to nie będę mógł tych bloków, które są za nią, zrobić. Będę musiał wydłubać te bloki i wtedy dopiero je ulepszyć. Ale to detal jest. Tak samo nie wiem, czy jest sens robić te bloki z drugiej strony tutaj, tylko wystarczyłoby chyba zrobić te górne w ten sposób. Aha, nie wziąłem ze sobą oczywiście potrzebnych materiałów. Dobra. Będę musiał też dużo, dużo wyprodukować tych ram drewnianych, ponieważ jak się okazuje, będzie to sporo terenu do zakrycia. Tak to jest, jak się wysadza teren. Powiem szczerze, i tak nie żałuję, że to wszystko wywaliłem, bo był fajny wybuch przynajmniej. <laughs> Nie mam więcej ram. To weźmiemy coś takiego, to odłożę. I, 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 i coś potrzebowaliśmy, cement potrzebowaliśmy. Jest. O, to zacznę od razu mieszać kolejną mieszankę.
Concrete mix. I teraz spójrzcie. Chciałbym zbudować sam bunkier z tych bloków. One są strasznie nudne, także będziemy ulepszać ten, upiększać ten bunkier różnymi innymi blokami, żeby to jakoś w miarę ciekawe nadal było. Główny korytarz do bunkra chciałbym właśnie wykorzystać z tych bloków zrobić. Mam parę fajnych pomysłów, także myślę, że tutaj nie będzie z tym problemu, żeby to jakoś wyglądało. I też zdecydowałem się, że ostatecznie bazę zbudujemy w tym kierunku, ponieważ teren musi być po prostu płaski. Tutaj nie mamy dużo, dużo do decydowania. Teren musi być płaski i nie ma wyboru po prostu. Zobaczmy tylko tak z czystej ciekawości. Jeśli tu jest trzy tysiące północ, tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć zachód, trzy tysiące sto będzie gdzieś tutaj. Podejdźmy tam i zobaczmy, co tam jest. Czy ten teren, który tam jest, jest na tyle płaski, żeby można było tam robić bunkier. Bo chodzi o to, że jak jest górka, to zombiaki będą prawdopodobnie kopały w tą górkę, jeśli będą chciały tam wejść na dół. A jak teren jest płaski, to jest mniejsza szansa, że będą kopać. No jeszcze spory kawałek, zobaczcie. Ta, taki tak, tak daleki będzie ten tunel, który chcę zbudować. Widzicie, tu już się teren wznosi, także nie, to będzie bez sensu. Bo to już jest wzniesienie. To zombiaki będą tutaj łazić dookoła i będą wszystko rozwalać, jeśli będą koniecznie chciały nas dopaść. Oczywiście forge i inne podobne hałasujące rzeczy, które ogrzewają teren, będę budować, stawiać w zupełnie innych miejscach. To znaczy będę stawiać przede wszystkim dużo głębiej niż resztę, to, niż resztę sprzętu, żeby właśnie jak naj, e, najmniej przeszkadzało to. Nie mam czym naprawić. O, i to niedobrze. O. Dobra, teraz zejdźmy na dół i pokażę wam, co chcę tutaj zrobić. Tak, będzie trzeba to jakoś zabezpieczyć, bo to nie jest zbyt bezpieczne. <laughs> Tak. I teraz zobaczcie, że jakby ten tunel był bez tych kratownic po drodze, to jakbym się przypadkiem odczepił od drabiny, to byłaby pewna śmierć. Ta, jeszcze to jest do ulepszenia. Ogromne ilości towaru będę potrzebował do prze-, przepalenia. Ale najważniejsze jest, żeby ten bunkier e, można było już zagospodarować, ponieważ e, chciałbym przenieść tutaj na dół jak najwięcej tych forge'ów, które aktualnie pracują na górze. Dobra, zobaczmy. Teraz jesteśmy zwróceni we właściwą stronę, czyli tutaj będziemy budować w tą stronę, a to możemy zakryć. Chyba że zrobimy takie kolanko, czyli do przodu kilka bloków na tej zasadzie. A co ja tutaj mam? O, same niezbędne przedmioty.
To też wyrzucę, i to wyrzucę, i to wyrzucę. W sumie to się wszystko przyda, bo z bardzo prostej przyczyny do czegoś musimy, z czegoś musimy ten, ten cement robić. Dobra, to po prostu zdejmę ten blok na razie i tyle. I jakby zrobić tak tutaj, na wprost, taki tunel w kształcie litery L. O, to też będzie trzeba w sumie zrobić, bo tunel powinien mieć wysokość trzech bloków. I byśmy szli tutaj na wprost, a potem skręcali. Czyli po zejściu z drabiny, tutaj muszę głośno pomyśleć o tym, bo nie jestem pewny jeszcze, jakby to miało działać. Trzeba pamiętać, że to może być coś, przy, co będziemy często odwiedzać, więc trzeba mieć pewność, że to będzie dobrze, praktycznie i wygodnie zbudowane. Mhm. Dobra, to jeszcze wezmę. Ok, ja tutaj trochę pokopię w takim razie i przy, przygotuję już małe przygotowania, zacznę do obsadzania kolejnych ładunków wybuchowych. Jak tylko będzie coś ciekawego, to zaraz wrócę i wam pokażę, jak będzie dalej wyglądał plan. Ok, zaraz wracam. Już jestem z powrotem. Zamurowałem to wejście tutaj. Zacząłem już kopać tutaj w dół, w naszej studni, ale to ten projekt zostawię na sam koniec, już jak <laughs> będzie wszystko gotowe. Teraz uwaga, o, tu od razu. A, już mi się skończyła mieszanka. Tak wygląda tunel. Przy okazji skorzystałem trochę z <laughs> zasobów, które tutaj są i zrobiłem trochę szersze wejście. Potem to wszystko się wyłoży w ten sposób. O. I, i tak dookoła do końca. Będzie trzeba ogromnych i ogromnych ilości betonu. Nawet nie wiem, czy jest sens do samego końca sto bloków robić, sto metrów w tamtą stronę. No, zobaczymy. Będę musiał pomierzyć, po, pobadać, zobaczyć, jak to będzie w praktyce. Tutaj do końca jest ponad też sto metrów. Tutaj taką dużą pieczarę zrobiłem, komorę, ponieważ mi się zgliczowały bloki tutaj i pojawiły się takie odnogi bloków kamienia. Trochę było to dziwne. Na szczęście zniknęło. Także jakoś, jakoś udało mi się to, mi ten moment ocalić. Także teraz już nie pozostaje nam nic innego, jak podłożyć ładunki. Strasznie dużo czasu mi się zresztą na to zeszło. Zobaczcie, już jest dwudziesta druga w nocy w czasu gry. Liczyłem na to, że szybciej uda mi się to zrobić, ponieważ zaraz przychodzą zombie za dwadzieścia cztery godziny. O. Tak. I tak. Będę musiał chyba jeszcze iść po drugi, po drugą partię tych dynamitów, bo nie jestem pewny. O, tu jest wgłębienie. Nie zwróciłem w ogóle na nie uwagi. A nie, nie ma wgłębienia. Dziwne. Dobra.
I tutaj. Dobra, ja to będę musiał porozkładać w spokoju, bo to jest niebezpieczna praca. Pamiętacie, jak się pracuje z dynamitem w tej grze. <laughs> Zeszłotygodniowe przygody <laughs> w mieście okazały się dosyć e, eksplodujące. Dobra, ile jeszcze mamy tego tunelu? No, spory kawałek. Dobra, to zaraz wracam, zrobię cięcie. Jak to wszystko poukładam tutaj już ładnie, to zaraz wrócę i wam pokażę detonację. <laughs> Już jestem z powrotem. Wszystko rozłożone, gotowe do strzału. Także szykujcie się. Już strzelamy. Dobra, uwaga. trzy, dwa, jeden. No, wybuch trochę przekroczył moje oczekiwanie. Gra mi tak zlagowała, że nie byłem w stanie nagrywać po prostu. Już pomijając to, że zawaliło się wejście do tego tunelu <laughs> i nie było nic widać niestety. Bardzo mi, bardzo przepraszam. <laughs> O kurde. Sporo roboty będzie z usuwaniem tego gruzu tutaj. Ale na szczęście to jest gruz, także jak widzicie, bardzo szybko się kuje. Zobaczcie, teraz skała, nie? Skała, skała na dwa razy potrzeba, a gruz potrzeba na raz, więc szybko pójdzie. Pytanie tylko, jak duży ten tunel się zrobił. Będziemy potrzebować trzy na trzy. No, z grubsza widzę, że taki wyszedł jak potrzeba. No, w sam raz. Na początek chyba go nie będę murować, bo i tak nie mam zresztą czym. W tym sensie, że brakuje mi wszystkich cementu w ogromnych ilościach i, i póki nie wyprodukuję odpowiednich ilości cementu, to no niestety nie, nie, nie będę w stanie wymurować tego. O, tutaj jakieś drewno się uchowało. Nie będę w stanie tego do, dokończyć. Tak samo jeszcze tam jest niedokończone. Sukcesywnie, póki cement produkowałem, tam do, dorabiałem ten mur, <laughs> ale już mi się trochę skończył. trzysta dziewięć już mam trochę, to tu gdzieś miałem, a jest to. Od razu zabiorę te rzeczy.
Ile się da. <laughs> Wygląda na to, że muszę poczekać do świtu, bo póki co to jest za ciemno, żeby tam wchodzić i zobaczyć w ogóle, co się tam dzieje. Mam nadzieję, że tunel do końca się ładnie zrobił i będziemy mogli już tam zacząć chodzić, nosić nasze forge, wszystkie te rzeczy. Chciałbym też zacząć budować tunel, ale to nie wiem, czy w tym odcinku, czy w następnym, dla minibajka. Ta problem jest z tymi drabinami. Okazuje się, że ten blok jest za nisko i trzeba na drabinę wskoczyć. Nie zawsze niestety to <laughs> załapuje za pierwszym razem i wtedy jest kłopot, trzeba trochę tak po-, podskakiwać. E, o, concrete. Rób od razu nowy. Tak jest. Dobra. To na razie tyle. Zaraz wracam. Jak tylko będę miał coś nowego do pokazania, w ciągu dnia tam zejdę na dół, po prostu będę poczekam do świtu i, i dopiero wtedy obejrzymy sobie, co tam się dzieje. Zaraz wracam. No i jestem już z powrotem. Jak widzicie, sfera zniszczeń, strefa zniszczeń jest naprawdę duża. <laughs> Powieszę tutaj trochę pochodni i przejdziemy się tędy. Zobaczcie, jaki długi ten korytarz się zrobił. Ale właśnie przecież o to chodziło, nie? <laughs> Mamy akurat dobre oświetlenie, bo słońce właśnie wschodzi. Jest czwarta trzydzieści rano, więc nie, niedługo, niedługo będzie w zenicie. Ale jeszcze trochę to potrwa. Do tego czasu mamy ładne oświetlenie z boku i możemy tutaj w spokoju popracować. Jak widzicie, są, jest sporo, sporo roboty jeszcze, ale to już jest bardziej formalność, bo tutaj wszystko to są gruzy. Także myślałem o tym, żeby zrobić podłogę. Zaraz wam pokażę. O, w ten sposób. I ją dalej pociągnąć po prostu. Jak widzicie, to jest bardzo proste wtedy, jeśli mamy już takie gruzy do, do odrzucenia tylko. Tutaj jeszcze jest trochę skały, ale to można szybko zrobić przez dynamit czy jakieś inne sp- sposoby. Zbudowanie jednak tego tunelu tak na cacy, żeby był gotowy, piękny i w ogóle, to będzie masa roboty. I się zastanawiam, czy jest w ogóle sens, czy nie lepiej zostawić tego w takiej formie jaskini, tylko wyrównać trochę ściany można, żeby troszkę to zaoszczędzić na czasie, bo to będzie masa, masa, masa roboty. A cholera wie, może znowu autorzy zaszaleją, wydadzą jakiś update i gra przestanie działać i, i wszystko pójdzie na marne, bo trzeba się z tym cały czas liczyć, wiecie, ja cały czas biorę pod uwagę to, że w każdej chwili może wyjść jakiś update, który znowu coś zmieni. Wprawdzie Joel na swoim blogu pisał wyraźnie, że do, do alfy czternaście nie będzie znowu resety mapy, ale no nie wiadomo, kiedy alfa czternaście wyjdzie, może wyjść w każdej chwili tak naprawdę.
Przypuszczam, że będzie to kwestia kilku jeszcze tygodni, może miesięcy, zapewne dwa trzy miesiące, bo zwykle mniej więcej też co tyle wychodzą te update'y, tak jak zauważyłem. Także to jest tylko kwestia czasu i ta mapa też przestanie działać. I czy, czy się opłaca po prostu tak ogromny wysiłek wkładać w coś, co może być usunięte za chwilę. Powiem szczerze, chciałbym zobaczyć taki ogromny bunkier i na pewno będę nad nim pracować dalej. Przy czym chyba w kolejnych najbliższych odcinkach sobie na razie to odpuszczę, bo już się trochę tym zmęczyłem. <laughs> Ale jak najbardziej będę dalej robić, pracować nad tym, bo to jest, to jest fajny projekt, strasznie, strasznie mi się podoba. Zawsze, zawsze myślałem, jak, jakby to by było, jakby mieć fundusze na budowę bunkrów. Wiem, że są firmy, które specjalizują się w budowach takich rzeczy i jak ma się odpowiednio dużo pieniędzy i motywacji, to można sobie załatwić taki prawdziwy bunkier, który, który mogą ci wykopać. Fajna sprawa swoją drogą. <laughs> Dobra, widzę, że tutaj jest jeszcze dużo, dużo pracy. Nie wiem, po co tą podłogę kuję, bo w sumie nie ma sensu to póki co. <laughs> O, jeszcze tutaj. Dobra. Co gorsza, za dwanaście godzin gry będzie atak zombiaków. Niestety nie mam już <laughs> czasu, żeby czekać tak długo. A, tutaj drewno. Także w następnym odcinku zrobimy od-, odparcie kolejnej czwartej hordy zombie. No, będzie ciężko, bo jeśli druga horda była tak mocna, że prawie rozwaliła mi drzwi wejściowe, trzeciej hordy nie przeżyłem na streamie. <laughs> Jak się okazało, za bardzo się zdekoncentrowałem, zapomniałem o apteczkach już na początku ich ataku dałem się zjeść. Mam nadzieję, że tą hordę uda mi się przetrwać. Także w następnym odcinku się zabierzemy za szykowanie się do nich. Będziemy mieli bardzo mało czasu, żeby to zrobić, ponieważ zostało już tylko tak naprawdę paręnaście godzin czasu gry. No, dzięki wielkie na razie za dzisiejsze oglądanie. <laughs> Zapraszam do kolejnych odcinków. Przypominam o popołudniowym streamie, czyli parę go-, dosłownie godzin po tym odcinku, po jego publikacji pojawi się stream, na którym będziecie mogli ze mną pogadać na czacie, to znaczy ja będę tak jak poprzednio odpowiadać na żywo do mikrofonu, wy będziecie mogli do mnie pisać. Póki co nie będę zapowiadać, w co będziemy grać. Raczej nie będzie to Seven Days, <laughs> ale jeszcze zobaczymy. Zawsze, zawsze możemy przecież też jeszcze w to pograć. Okej, dzięki wielkie za, za uwagę na razie i w takim razie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!